Megaman ginie na końcu. Gdzie jesteśmy?
Where are we?
W ściekach?
Is this a sewer?
I like to think of them as getaway tubes.
Zawsze wykorzystywałem je do ucieczki.
So you're saying, when I went through sixty-four master robots to get you, you were hanging out?
Czyli mówisz, że za każdym razem jak pokonywałem twoje roboty, ty byłeś?
Yep, in the sewer.
Tak, w ściekach.
Ugh, I'm sick of your stink, old man.
Brzydzę się tobą, chory staruchu.
Tell me what you did with Roll.
Co zrobiłeś z Roll? Tą blondynką?
Who, the blonde girl? Ugh, okay, okay.
Przykro mi to mówić, ale ona nie żyje.
Sorry to break this to you, man, but she's... She's dead. I said I kidnapped her just to fuck with you.
Porwałem ją tylko po to, żeby cię wkurwić.
No.
<laughs> Yeah, you should have seen your face.
Żałuj, że nie widziałeś swojej miny.
You were like, no, no, no.
Takie, o Boże, nie! Co się z nią stało?
What happened to her?
My guys found her outside one of my badass skull castles.
Moje roboty wprowadziły ją do mojego złowieszczego zamku.
We think she was trying to help and just got in over her head.
Myśleliśmy, że próbuje uciec i ją zastraszyliśmy.
Poor Roll. I need to find the guy who set me up.
Biedna Roll. Muszę znaleźć gościa, który mnie wystawił.
If you want to get around without alerting the five oh, you'll need my help.
Jeśli mamy go znaleźć, musimy współpracować. Też chciałbym znaleźć mojego podwładnego.
I'd also like to meet my liberator.
Fine, but let's hurry.
Dobra, chodźmy, bo śmierdzi tu kocim gównem.
Smells like mac and cheese and cat shit in here.
Oddawaj to.
Guts Man!
Jak poszła robota? Ty skurwysynie, wystawiłeś mnie.
You son of a bitch, you set me up!
Nigdy bym tego nie zrobił. To czemu cała policja mnie goni?
Then why is the entire police force after me?
A skąd mam wiedzieć?
Hello, Gutsman.
Cześć, Gastman.
Wily, hey!
Razem z innymi robotami próbowaliśmy cię wyciągnąć.
You don't have to lie.
Nie musisz kłamać.
And stay out of my getaway tubes.
Celuj w niego dalej.
Why should I trust you?
Dlaczego miałbym ci zaufać? Jesteśmy tylko kumplami. Możemy pójść do szefa i to wyjaśnić.
Don't believe him! Shoot the prick!
Nie wierz mu, zastrzel go.
When can we leave?
Jak stąd wyjdziemy? Chyba Super Glina nas znalazł.
Looks like Super Cop is after us.
Glina? Nie damy mu rady. Musimy się stąd wynosić.
Follow me. I know these tunnels like the underside of my...
Chodźcie ze mną, znam te tunele lepiej niż własnego. Idziemy.
Ah! Where's the rest of my tunnel?
Tutaj powinien być tunel.
Thought you knew where we were going.
Mówiłeś, że wiesz, gdzie idziemy. Stać. Obaj. Chyba trzej.
You mean the three of us?
Frajerzy.
Damn it.
Cholera.
It wasn't me!
To nie byłem ja.
It was the one-armed man!
To ten niebieski kolo.
Hey, over here.
Ten, na którego wskazuję.
Where I'm pointing.
Hey, I'm innocent.
Jestem niewinny. Nie obchodzi mnie to. Pójdziesz. Pięknie.
Sweet! I've always wanted to use that.
Zawsze chciałem tego użyć. Było blisko. Nie fajnie, stary. Nie mam zamiaru bawić się w uciekiniera.
I never thought I'd say this, but Wily's got us covered.
Nie chcę tego mówić, ale Willy nas uratował. A gdzie on jest?
Ah, <laughs> damn it all!
Ja pierdolę.
Let's go home, Wily.
Chodźmy do domu, Willy.
Ah, I think I broke my legs.
Połamałem nogi. W następnym odcinku.
Ah, home sweet home.
Nie ma to jak w domu.
Huh, this castle is less badass than I remember.
Ten zamek jest mniej złowieszczy niż zapamiętałem. Tłumaczenie Stanisław Grzybołowski. Czytał Bookcerzyk kropka p l.